W ostatnich dniach Bitcoin przebił główną linię trendu spadkowego i utrzymał się ponad nią. Czy to oznacza, że zobaczymy w najbliższym czasie kolejne wzrosty do wyższych poziomów 23 i 25 tysięcy? Czy też może będzie to fake out i zobaczymy spadki z powrotem poniżej linii tego trendu oraz przetestujemy poziom 17 600. Witam na kanale Z blockchainem w przyszłość, ja mam na imię Tomek i o tym sobie dziś pomówimy. Pamiętajcie, że wszystko, co mówię, nie jest poradą inwestycyjną i każdy decyduje sam o tym, gdzie zainwestuje swoje ciężko zarobione pieniądze. Oraz jeżeli jesteś nowy w świecie krypto, koniecznie kliknij w playlist edukacja, aby dowiedzieć się czegoś więcej o świecie krypto. A i jeszcze jedno. W tę niedzielę gościłem u Mike'a Satoshiego na jego kryptowalutowej niedzieli na live'ie. Jeżeli jeszcze nie widziałeś tego filmu, to link w opisie. A my przechodzimy prosto do wykresów. Także w ostatnim czasie mieliśmy w końcu przebicie tej oto głównej linii trendu spadkowego, która nam się ciągnie od, uwaga, od kwietnia tego roku, przepraszam, ciągnie się ta linia i mamy spadki w połączeniu z poprzednim szczytem. I w końcu nastąpiło przebicie tej linii i Bitcoin, jak sobie przybliżymy tutaj na mniejszym interwale 30-minutowym, to co? To trzyma się ponad tą linią cały czas. Mieliśmy jedno wyjście, tu małe odbicie, przetestowanie tej linii, znowu wybicie, znowu przetestowanie, ale dalej się utrzymuje, co jest całkiem dobrym i pozytywnym sygnałem. Jednakże nie nastąpiło jakieś większe wybicie w górę po przekroczeniu tej linii, jak się spodziewałem. Jest to dobry znak, że jest przekroczona, ale nie ma wyższych wzrostów. Tak sobie patrzyłem na inne jakieś kanały, innych twórców i tu również zauważył to Bart Simpson Hodler, że mamy coraz bliżej przekroczenia trendu. To było wczoraj, byliśmy coraz bliżej. Dół tworzy oczywiście ta linia trendu wzrostowego, gdzie mamy wyższy tutaj dołek od poprzedniego. No i również oczekiwaliśmy na to odbicie. I 11 godzin temu napisał, że przebite, ale na słabym wolumenie, więc rynek obecnie pod to nie gra. Widocznie rynek pod to tak mocno nie grał, jak pod coś innego, więc nie mamy tutaj dużych wzrostów. Ale jest to pozytywny sygnał na przyszłość, że jeżeli już mamy tę linię przebitą, to nie będzie ona nam ściągała ceny w dół. Co jeszcze ciekawego zauważyłem, to, że jeżeli sobie dorysujemy nieco inny trend, który ciągnie się od tutaj, tak, od 32 tysięcy od maja, przez te wszystkie szczyty i połączymy je, To jeżeli zignorujemy to małe wbicie, połączymy to, to jeszcze nie został przekroczony inny trend, czyli inna pułapka taka tutaj. Tak jak w filmach akcji. Pokonujemy jednego bossa, a za chwilę jest druga część filmu, jest kolejny boss. I tutaj mamy taką kolejną linię. Jeżeli połączymy ją z tą dolną, o, właśnie tak. Tu jest inny trend, który po połączeniu tych linii również nam tworzy jakiś taki klin i zbliża nam się Bitcoin do tego poziomu przebicia. Także mamy jedną linię pokonaną, zobaczymy, może rynek gra pod to i po przebiciu tej linii będą wzrosty. Lub utrzyma się gdzieś tutaj w tym zakresie, jeszcze będzie jeden retest i dopiero potem przebicie. Ważne jest, by Bitcoin się utrzymywał w tym trendzie i co ciekawe, tutaj tworzy nam się, jak oddalimy sobie jeszcze bardziej, tak wielka literka W, co jest bardzo dobrym sygnałem, jeżeli by się to utrzymało, albo nie, dam na jednodniowym interwale. Tu jest wielkie W, gdzie ta dolna, o, ta linia jest wyżej, ta noga, i jeżeli mamy przebicie znowuż tego trendu, to niebiosa przed nami, panowie. Także może to być początek, może to być początek tutaj odbicia od tego i początek przyszłego trendu wzrostowego, koniec hossy i tak dalej. Crypto Fear and Greed Index pokazuje nam, że obecnie jesteśmy na 25% 25 punktów strachu, czyli jesteśmy w Extreme Fear, łamane przez Fear, bo to już jest 26 jest chyba Fear, ale ten trend utrzymuje nam się od paru miesięcy. Chwilę było wyjście, nie, od sierpnia, przepraszam, od połowy sierpnia. W połowie sierpnia było jeszcze wyjście do poziomu 50, teraz spadek i utrzymujemy się na tym ekstremalnym strachu, łamane przez strach. Myślę, że przebicie 25 tysięcy zakończy ten strach na rynku i zobaczymy wyższe wyceny. A tymczasem no, mamy jeszcze do pokonania, mieć na uwadze, że tu jeszcze jest jeden szczyt, drugi to są poziomy 22 800, 25 200. Tu są jeszcze małe opory do pokonania, a jeżeli to zostanie pokonane, to znaczy, że mamy wyższe górki, tak? Wyższą górkę tutaj od poprzedniej, a to oznacza odwrócenie trendu i powrót do wzrostów. Jednak póki co pamiętajmy, że trend is your friend until the end, a trend jest spadkowy, więc Należy zachować ostrożność przy wszelkim wchodzeniu w jakieś longi, bo robiąc to gramy przeciwko trendowi, tak? Trend dalej jest spadkowy. Mamy tu przebicie, ale nie jest to jeszcze mocno potwierdzone. Nie było takie to zdecydowane przebicie. Spodziewałem się jakiejś mocnej linii, mocnego świecy w górę. Niestety jeszcze widocznie musimy przebić albo tą linię, albo poczekać sobie na jakieś wydarzenie, może coś większego się wydarzy i nastąpi odbicie. A tymczasem w naszym pięknym kraju Rada Polityki Pieniężnej nie podnosi stóp procentowych. No i proszę, mamy tutaj traktat sopocki, czyli dalej ciągnie się nam traktat sopocki, gdzie to pan prezes Glapiński obiecał jedno 0,25, jeżeli już, i potem koniec podwyżek stóp. Także widocznie bankierzy centralni mówią prawdę tylko wtedy, kiedy nie wiedzą, gdy są nagrywani lub kiedy są pijani. Bo kiedy wiedzą, kiedy jest to oficjalne, to mamy takie obwieszczenie jak tutaj prezesa Fedu, który mówi, że
Very likely be some softening of labor market conditions. While higher interest rates, slower growth, and softer labor market conditions will bring down inflation, they will also bring some pain to households and businesses.
i mówi nam, że będzie wiele bólu dla przedsiębiorstw, podnoszenie stóp procentowych będzie zwalczało inflację. Także mówi nam, co będzie robić, ale w rzeczywistości może się zdarzyć, że zrobi dokładnie na odwrót. Także ciekawie, ciekawie się dzieje. A jak słyszymy kogoś takiego jak szef banku centralnego, gdy nie wie, że jest nagrywany, to nagle się okazuje, że mówi prawdę i wszystko się zgadza z tym, co mówi. A tutaj widać, prowadzenie polityki, no musi ją prowadzić tak, by ludzie myśleli co innego niż rzeczywiście się wydarzy. Tu nie chodzi o to, że on podnosi stopy lub obniża i to już jest faktyczne wydarzenie, ale ważne jest też to, co taki prezes banku centralnego mówi. No dobra, i to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostaw lajka, komentarz taktyczny dla zasięgów, daj subskrypcję. Koniecznie wejdź jeszcze w opis filmu, tam jest link do live'a u Mike'a Satoshiego, na którym wystąpiłem w tą niedzielę. Wiele ciekawych informacji, ciekawe rozmowy. Rozmawialiśmy o nieruchomościach, o kryptowalutach, o giełdzie, o stopach procentowych. Bardzo, bardzo wartościowe rozmowy z ciekawymi ludźmi. Także zapraszam. I do następnego. Trzymaj się. Cześć. A, i pamiętajcie, Bitcoin nigdzie się nie wybiera. Fundamenty jego się nie zmieniły i zostanie z nami na lata. Pozdro!